Hej, cześć, witam was, Oes, witam was w drugim odcinku. Zagrajmy w Super Mario Bros. Super Mario World. No. I w dzisiejszym odcinku będziemy przechodzić kolejne poziomy ma- z Marianem. I... A. To nie było planowane. E, tak, i jesteśmy na drugim już poziomie. No i tak, i tutaj nam wyskakują nowi przeciwnicy, którzy... O, którzy mogą, który, którzy mają takie pelerynki. I dzięki tym pelerynom będziemy mogli latać. Yeah, okej, grzybek. To się przyda. Dobra, tutaj jest jakiś basketbolowiec. Spadaj, ty typie. Dobra. O, to jest to piórko właśnie i tym możemy latać, a czyli tak spowo-, spo-, swobodnie y, opadać. Dobra. Okej, kolejny żetonik. Okej, tutaj jest ta mm, rura i w której jest bonus stage. Bonus stage w Marianie. Tego jeszcze nie grali. E, I ta, tutaj możemy sobie na pobijać, e, no, nabić trochę żyć, bo to jest właśnie taka zagadka, w którą trzeba rozkminić. No. I H P. Jej. Dobra. Okej. I tutaj jeszcze jest one-upek. No, osiem one-upków nabiłem. To w miarę dobre. Dobry wynik. I okej, dobra. O, i dzięki tej pelerynie możemy oczywiście ich tutaj nieźle rozwalać. Okej, i dobra, co to jest za znacznik? A jest tu Yoshi! Yoshi! Dobra. Oj, na szczęście... O! Dobra. Rozwalony typo. Teraz czekamy, aż Yoshi wróci. Dobra, zjemy go na śniadanie. O! Dobra, tutaj kolejny żetonik. Nie zbierzemy wszystkich, ale... No szkoda. Okej, to jest kolejne jakieś tutaj sekretne pomieszczenie. Znaczy, secret. O!
Dobra. Osiem. A, ósme życie chyba, no. Bo się nie wiem, czy czasem na tym nie nabija żyć. Dobra. Mamy już jeden z poziomów pokonany. To teraz idziemy do drugiego. A w drugim co będzie się działo? A w drugim, o nie. To jest ten, skro-, scrollujący się ekran. Dobra. Grzybuś. Znaczy wiecie, ja tej gry nie będę przechodził na sto procent. Po prostu z zamku do zamku, o. Tak jak prawdziwy Mario. No, ja wszystkich też poziomów w Super Mario trzy nie przechodziłem. Fajnie, że dają, ale to... Ale to nie jest na ten let's play. No, wyszłoby z jakieś dwadzieścia cztery odcinki, a najdłuższa seria to póki co seria z Half-Life'a. Mm. Dobra. Spadła ludzie. Znaczy tutaj są papugi jakieś. Okej, jest tutaj jakaś... Ła! To nie było planowane, czekajcie. Udało na szczęście zrobić. Już się bałem, że dosłownie usunąłem się, po-, usu-, ten, że dosłownie usunął się save, ale na szczęście tak się nie stało. No tak. Grzybuś, grzybek, grzybek uciekł. Dobra, okej, dobra. Tutaj, tutaj jest kolejna monetka. No i tak, tutaj jest ten jakże przez wszystkich znienawidzony ekran, który się po prostu tak porusza. No tak, nie mam pelerynki. Dobra, piórko, spadaj. Dobra. E, no, jest znienawidzony przez wszystkich, szczególnie przeze mnie. Pierwszy raz się z tym zetknąłem w Super Mario Bros. trzy. No i widać, że to chyba od Mary pochodzi, pochodzą właśnie te scrollujące ekrany. No chyba, że po prostu o czymś nie wiem. O nie. Oj. Na szczęście mam save'a, ale aż takiej głupiej sprawie nie, aż takiej głupiej sprawie to chyba save nie będzie potrzebny. Dobra, doskoczę. Okej, i teraz mam połowę z poziomu z głowy. Okej. Dobra, tutaj jest jakiś futbolista. Eee, ła, on, on do mnie biegnie! On do mnie biegnie! Dobra. Uff, to było ciężkie. Okej, i co dostaję?
No. Nie wiem, co się stało, ale dobra. I teraz wracamy do naszych ulubionych duszków. Eee, tak. Tak, wraca Ghost House. Cóż to za miejsce? Ano miejsce tego, że wracają duchy. Dobra, save'a sobie zrobię. Już się bałem, że w złym momencie save'a robię i po prostu ginę, e, i po prostu zginę. Dobra. Oj. Dobra, na szczęście jakoś... Jakoś może mi się uda i tak, teraz przechodzimy do takich yy, duchów, które po prostu muszą... Które po prostu jak na nie patrzymy, to nie atakują. O. Cóż to? Dobra. I teraz trzeba... I teraz może wró- I teraz musimy pójść tędy. Dobra, teraz tym. Dobra. I tu. Dobra, to było ciężkie, nie przyznaję wam. No i hej, przynajmniej coś tam siedemnaście, ale co siedemnaście? siedemnaście punktów? No, chyba siedemnaście punktów. Ja już myślałem, że siedemnaście żyć dostaniemy. <laughs> Ale łatwo się tutaj zdobywa e, życia w tych grach. Continue and save. Dobra. Nie wiem, po co to klikam. Dobra. Save'ik oczywiście. I na tym ogólnie skończyłem... Ło! O. Na tym ogólnie skończyłem grać tutaj w tym Super Mario Bros. World. No i nie wiem, czy mi się uda dalej. Dobra, może uda mi się zdobyć... Dobra, niebieskie żółwie to ma tyle sensu, co latające żółwie. Czy tam skrzydlate świnie. <laughs> Przydałby się grzybek, przyznaję. Ojej, no to teraz te platformy. Ach, no, żyj sobie. O, o grzybuś. Save'a teraz sobie zrobię. Czym jest ta mucha? Okej, tam jest Lucky Block, więc... O!
Do, dokąd to prowadzi, powiedz? O, to jest ta znajdźka. Dobra, tutaj trzeba po prostu, wiecie, rozkminiać. Ale o tym chyba już wspominałem. Dobra. Grzybuś. Zielone. Pamiętajcie, zielone grzyby są zawsze dobre, bo nie istnieją. Dobra, coś nie mam szczęścia do tego. Ale spoko, spoko. Ważne, że cofnęliśmy się o te parę poziomów. Dobra. Okej. Nie poszło tak źle, wam powiem. Nie poszło tak źle. Myślałem, że będzie gorzej. Nie wiem, po prostu może tak presja przed kamerą powoduje, że potrafię jakoś łatwiej przy-, pokonywać niektóre poziomy. I dobra, jeszcze jakoś tutaj level przed zamkiem. Ale mamy pelerynę, więc no. O, właśnie narodzili, właśnie zabiliśmy noworodka. Noworodka, nie. Nie, co ja gadam? Kurde, zaraz będzie demotyzacja. Demonetyzacja. Co jest? Dobra, szary. Co? Kurde, jakiś Hammer Brothers. Dobra, tutaj, teraz trzeba tutaj skoczyć. No. Chyba będzie nam potrzebny grzybek. Ale pierwszy raz widzimy gumby, co ciekawe. O, to są gumby, tak. Jeszcze gumba ze skrzydłami. Nie, no super. Grzyba straciliśmy. Ale monetkę mamy. I tutaj co ciekawe są takie fajne przeba-, przewalone te e, tuby. Dobra, spadaj, typie. Bo my się z tobą, bo my się nie lubimy z tobą. Me and my homie, e, ten. Yoshi! No, o tobie wspominałem, o tobie wspominałem, ziomek. O! Okej, nieśmiertałkę mamy.
Co jest? Tak, ten, fi ten film po połowie będzie o gadaniu, co jest. Widać, niektóre nie mają. Wraca Yoshi. Yoshi. Nie. O, dobra, mamy checkpoint. Co jest? Okej. A, na szczęście mam save'a. Nie o to chodziło. Dobra, nie powinienem używać ogólnie tych save'ów, ale... Jesteście youtuberami, to się dowiecie. No właśnie o tym mówiłem. O! Już się bałem, że zapisał się tamten save. Save'ik. Dobra, sorry Yoshi, ale... No, siła wyższa. Dosłownie wyższa. Dobra. Karanie boskie było w tym poziomie. A będzie jeszcze gorzej, będzie jeszcze gorzej. Nie, ja już to czuję, że będzie jeszcze gorzej. No i co? Save'ik oczywiście.
Cóż to? No zamek, no zamek. Zburzymy go pewnie. Ło! Nie, nie tak, nie tak, nie tak. Źle, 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 źle. Dobra, kojarzę to. Dobra, coś czuję, że inspirowano się tutaj idealnie Bowserem. Mam nadzieję, że tutaj żadnego labiryntu nie będzie. Dobra, to niech spadnie. Okej. O, to jest ten. Coś był w filmie akurat. Ta, ten przeciwnik był w filmie akurat z Marianem. Okej, zgniatanie, zgniatanie i jeszcze raz zgniatanie tutaj będzie. Nie. Może sejwik. Nie wiem, czy zaryzykować. A zaryzykuję. Co mi szkodzi? Dobra. Dobra, tutaj będzie trzeba poczekać. Ja już tam widzę jakąś trampolinę. Sejwik, bo prawie zginąłem.
O nie, czas mi się kończy. Ale tutaj praktycznie... Co jest? Kol... Kolce mnie zabiły. Gdzie ja się cofnę? Kurde, od początku będzie trzeba. Dobra. Niech ci tutaj przejdą. Znowu zgniecenie. Boss. O nie, to jest jakiś kolejny przeszywany syn Bowsera. Aha! I tylko to trzeba było? Dobra. Na siedemdziesiąt dziewięć sekund to nie jest za dobry czas. Ale cóż. Dobra, kolejne jajco uratowane. I co, kolejny... O! Tym razem inaczej to burzymy. W bardziej oszczędny sposób.
No i biała flaga, wiadomo. Pewnie Francuzi tu tam są ci synowie Bowsera, czy tam, nie wiem, czy to są synowie, no. No fabuła w Mario, no come on, no kto to się wgłębia. Znaczy są tacy ludzie, ale dobra. I teraz, co ogólnie, dobra, to się ogólnie samo otwiera. Continues and save i cóż, i widzimy się w kolejnym odcinkach z Super Mario Bros. World. No i cóż, elo, cześć, siemanko.